No na pewno nie spodziewaliśmy się takiego wysokiego wyniku. Tutaj 5-1 to gdzieś było widać różnicę między czwartą ligą a okręgówką. No gdzieś tam mieliśmy obawy przed tym meczem, bo to Beniaminek, a to jak zawsze bywa, gdzieś tam Beniaminek, troszkę kibiców przyszło gdzieś tam na euforii awansu i spodziewaliśmy, że gdzieś tam będą grali ambitnie, walecznie, gdzieś tam będą szukać swoich szans w kontratakach i tak gdzieś też po części było. Fajnie tutaj nam się mecz dzisiaj ułożył, szybko dwie strzelone bramki w 15 minut i gdzieś to już ten mecz tak powoli się ułożył. W drugiej połowie strzelamy na 3, 4, 5, ta ostatnia stracona już gdzieś tam kwestia rozluźnienia zespołu. Ja tu mówiłem już na koniec zeszłej rundy, że chciałbym, jakby największa liczba osób została, tak, bo gdzieś tam stworzył się taki kolektyw, ci chłopacy się rozumieją, wiemy, co mamy grać, wiedzą, co ja od nich oczekuję i fajnie, że gdzieś tam to funkcjonuje. Tutaj dwóch nowych zawodników doszło do nas, Dawid Kaczor i Dawid Czarnecki. Fajnie dzisiaj się zaprezentowali, także na pewno będą wzmocnieniem zespołu. No i pracujemy dalej. Kuba Księżniak wraca gdzieś tam powoli do zdrowia. Dzisiaj zagrał po kontuzji tej dłuższej przerwie 20 minut. Także no, skład jest obszerny, rywalizacja w zespole, a to gdzieś tam też rokuje, że ci zawodnicy walczą o miejsce w składzie i jest rywalizacja, a później podnosimy poziom, tak? Ci zawodnicy rywalizują na treningu, każdy chce grać w pierwszym składzie, jest 20 w kadrze i na tym to polega. No, jeden drugiego motywuje na treningach, <laughs> jeden walczy za drugiego i fajnie to wygląda. Bartek po dłuższej, bardzo długiej przerwie gdzieś tam miał problemy z tym nadgarstkiem, gdzieś tam wrócił później na chwilę. Później gdzieś tam sprawy rodzinne zadecydowały, że skończył na pewien czas grać. Gdzieś tu akces zgłosił, trenuje systematycznie. Dzisiaj gdzieś tam dostał 10 minut. Powoli, powoli też gdzieś tam Bartka będziemy wkomponowywać w zespół. Wiadomo, że mówię, miejsc jest 11, chłopacy muszą walczyć na treningach o miejsce. Tutaj dla mnie jest duży problem, bo dzisiaj też miałem jak tutaj gdzieś tam poskładać, ale to fajnie dla mnie jako trenera, że mam taki ból głowy, jak, gdzie, kogo wystawić i mieć taki problem. Tutaj ławka wchodzi, gdzieś ci zawodnicy z ławki są równorzędni z tymi, co grają na boisku. No tylko pozazdrościć.